Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ten Jezus Chrystus, który był Panem Pawła, ten, który spotkał go w Damaszku, ten zmartwychwstały, który także jest w każdej naszej świątyni w chlebie eucharystycznym. Ten sam Jezus Chrystus, który szedł z uczniami do Emaus, który tłumaczył im, pomagał im w tych wszystkich frustracjach i uzdrawia do dzisiaj, moi drodzy. Ten sam Jezus Chrystus, który chce ci posłać Ducha Świętego po to, żebyś żył w pełni, żebyś był na maksa dzieckiem i dziedzicem Królestwa Bożego. Dlatego, moi drodzy, wpatrujmy się w dzieje. Dzisiaj mamy dwudziesty rozdział, to już poważna sprawa. Jesteśmy już dalej niż bliżej. Popatrzmy, co Duch Święty robi z apostołami. Patrzmy, co robi Duch Święty z Kościołem, żeby nie dziwić się tak bardzo tym wszystkim, co może dziać się naokoło nas, budzić jakiś zamęt. Moi drodzy, to wszystko już było. Dlatego, skoro apostołowie się nie załamali, nie załamiemy, nie załamiemy się także my. I żeby się nie załamać, co zrobimy? Pomodlimy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chwała Tobie, Ojcze. Chwała Tobie, Ojcze, za to, że pięknie ułożyłeś ten świat, że dałeś nam go we władanie, po to, żebyśmy żyli miłością wobec siebie, wobec braci i sióstr. I uwielbiamy Cię, Ojcze, za to, że nie wszystkie nasze plany się spełniają. Uwielbiamy Cię, Ojcze, za to, że nie wszystko jest tak, jakbyśmy chcieli. I chwała Tobie za to, bo Panie, ten świat by tego nie wytrzymał, gdyby każdy z nas, egoistów, spełnił wszystkie swoje marzenia. Dziękujemy Ci za to, że Twój plan jest lepszy. Uwielbiamy Cię za Twój plan zbawienia, który się objawił w Jezusie Chrystusie, który dalej się objawia w Duchu Świętym. Dlatego Duchu Święty, prosimy Cię, przyjdź, wypełnij nas, tak jak wypełniłeś Pawła, który mimo wszystkich trudności, mimo więzienia w Efezie, mimo spisków przeciwko niemu ze strony Żydów, pogan, wszędzie go nie lubili, a on dalej głosił Ewangelię. Ewangelia biegła. Chwała Tobie, Panie, przyjdź Duchu Święty z mocą. Tak jak przyjdź do Maryi, dałeś jej siłę, by uciekła do Egiptu, by żyła w ciszy w Nazarecie, ale także dałeś jej siłę, by wytrwała pod krzyżem. Duchu Święty, przez to, to właśnie serce Maryi, pokornej służebnicy Jezusa, chcemy Cię prosić, przyjdź do nas. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Na czas tego słuchania, kiedy Słowo się będzie otwierało na Ciebie, Ty też otwórz się na Słowo. Na ten czas niech Ci błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Miriam, gwiazda ewangelizacji, prowadź nas. Święty Paweł, módl się za nami.
Moi drodzy, wczoraj było ostro. Efes, stolica tego regionu, bardzo bogate miasto, centrum dowodzenia świętego Pawła. Spędził tam kilka lat podczas tej podróży misyjnej, najprawdopodobniej około trzech lat. Był tam między pięćdziesiątym drugim a pięćdziesiątym piątym rokiem. To tam do Pawła przychodzili wszyscy ci, którzy byli z okolicznych kościołów. Popatrzmy jeszcze raz na mapkę, moi drodzy. Jeżeli dobrze się wpatrzysz, to Efes, nie Efeso, tylko Efes. Obok Efezu są różne mniejsze miejscowości. Popatrzmy dokładnie. Na pewno znasz te nazwy z Apokalipsy. Obok Efezu, moi drodzy, mamy Smyrnę, Sard, Tiatyrę, Pergamon, Filadelfię. Tak jest, to są Hierapolis, Laodycea. To są te, te miejscowości, do których adresował swoje orędzie apostoł Jan w Apokalipsie. To są właśnie te kościoły, także Troada na północy. Zobaczmy także, są Kolosy, czyli te miasta, do których Paweł pisał swoje listy. No i Galacja, Galaci, czyli cały ten region, który tutaj jest. Popatrzmy, żeby też zrozumieć mentalność Pawła. Paweł spędzał czas w swoim centrum dowodzenia, wkurzał w ten sposób ludzi, tak jak powiedzieliśmy sobie wczoraj, był w tym Efezie od pięćdziesiątego drugiego roku, najprawdopodobniej po dwóch latach ewangelizacji, był w areszcie kilka miesięcy i Bogu dzięki, że był w tym areszcie, ponieważ wtedy napisał list do Filipian, pierwszy list do Koryntian. Chwała Panu. Trochę tak jak z tą epidemią, która teraz jest, dzięki niej, dzięki temu zamknięciu powstała, powstał challenge cztery Ewangelie w cztery tygodnie. Zapraszam Cię na kanał na YouTubie Płonący Krzak. Tam właśnie przerobiliśmy całe cztery Ewangelie. To był hardcore. No, dzieje apostolskie wcale nie są mniejszym. Więc Paweł zamknięty w więzieniu w Efezie pisze, odwiedzają go ludzie, dzieją się cuda, Ewangelia biegnie pomimo jego spętania w więzieniu. I moi drodzy, gdy nareszcie udaje mu się wyjść około pięćdziesiątego piątego roku, pięćdziesiątego czwartego, piątego roku z więzienia, udaje się na północ, udaje się, zobaczmy jeszcze raz mapkę, udaje się na północ, do, chce iść do Macedonii, popatrzmy, jest to ten żółty region. Ostatnim miastem, które odwiedza, zgodnie z zapisem dwudziestego rozdziału, gdzie się spotkać ze swoimi uczniami, jest Troada. Troada, moi drodzy, ostatni punkt w, w tym regionie Azji.
I teraz posłuchajmy. <clears throat> Paweł chce iść do Syrii, chce iść w drugą stronę, ale co się okazuje? Żydzi znów przygotowali spisek na jego życie. No, przerąbane ma chłopak, chyba komuś podpadł i to nie raz. No taki już był ten nasz Pawełek. Dlatego postanowił wrócić przez Macedonię. Razem z nim wyruszyli z Berei. Uwaga, i teraz, czyli z tych różnych centrów dowodzenia, tych mniejszych gmin chrześcijańskich, z Berei Sopater. Pamiętamy to imię, a jeżeli nie, to wróć do wcześniejszych odcinków. Syn Pyrrusa z Tesaloniki, Arystarch Sekundus z Derbe, pamiętamy Derbe, to miejscowość, gdzie też Paweł przeżył swoje przygody, Gajus, Tymoteusz, a z Azji Tychik i Trofim. Popatrzmy, ilu już ma uczniów Paweł, tych, którzy zarządzają poszczególnymi gminami, którzy są w łączności z nim. <clears throat> I moi drodzy, jeżeli już o tym mówimy, to warto także zdać sobie sprawę, że Paweł w więzieniu pisze list do Koryntian, czy też był, gdy był w Efezie. Jedno jest pewne, że pisze, dlaczego Paweł pisze list do Koryntian? Dlatego, że powiedzieli ludzie Chloe o tym, że są podziały w Koryncie. O tym już trochę mówiliśmy, o tych Koryntianach, którzy byli bardzo y, religijni, ale także tam było kupa, y, kupa pieniędzy w tym mieście, y, tam multikulti po prostu w pełnej płaszczyźnie. Y, Głosił tam także Apollos, który głosił troszeczkę inaczej y, Jezusa Chrystusa. Także być może to głoszenie naszego Apollosa było połączone z filozofią Filona z Aleksandrii, bardzo znanego Żyda. Gdzieś to wszystko się wymiksowało i co się okazało? Okazało się, moi drodzy, że mieszkańcy Koryntu zaprzeczyli zmartwychwstaniu. No właśnie, moi drodzy, tam gdzie jest, był ten dualizm, dobro, zło, który był bardzo z, y, y, ciało, duch, był bardzo znany w, w świecie greckim, no właśnie gdzieś Koryntianie poszli w tą stronę, pogubili się w tym wszystkim. Y, ta obecność Apollosa też tam namieszała w tym wszystkim, dlatego Paweł chce udać się do Koryntu, ale najpierw pisze do nich list i Bogu dziękować, że ten list napisał, bo to jest wspaniały list, jest to podręcznik charyzmatyka, jak żyć w Duchu Świętym, na czym polegają charyzmaty, na czym polega życie sakramentalne. To wszystko jest tam, ponieważ <clears throat> głównym charyzmatem, który jest, czyli darem Ducha Świętego, jest, moi drodzy, On sam.
Czyli miłość. To jest no, trochę zabawne, ponieważ gdy czyta się na ślubach hymn o miłości, to przeważnie on brzmi bardzo romantycznie. Wielu kapłanów, którzy mówią kazania, słyszałem to wielokrotnie, mówią: podłóż pod miłość imię swojej lubej i wyszłoby tam, że przypuśćmy Kasia cierpliwa, jest łaskawa, bo po swojego męża. No, <clears throat> brzmi to bardzo ładnie, ale jest to hymn o Duchu Świętym. Jak Duch Święty działa w człowieku, czyli miłość jest nie tylko uczuciem, emocją, ale jest trwałą postawą, cnotą, czyli takim trwałą, habitualną zdolnością do czynienia dobra, jak nas uczy katechizm, jest tą przestrzenią <clears throat> zakorzenienia się Ducha Świętego w nas, czyli gdy Duch Święty mieszka w tobie, pojawiają się bardzo konkretne cnoty, czyli właśnie miłość jest wyznacznikiem tego, czy jest w tobie Duch Święty. I to jest wyznacznik, nie wizje, nie dary duchowe. Dlaczego? Ponieważ diabeł jest ojcem kłamstwa i on y, zrobił wszystko, żeby skupić twoją uwagę. Kto z was był na egzorcyzmach, y, to wie, o czym mówię, ile diabeł robi, żeby odwrócić twoją uwagę, żeby się nie modlić. Będą krzyki, piski, jakieś <clears throat> materializacje przedmiotów. Będzie się działo bardzo dużo dziwnych rzeczy. Y, po co? Tylko i wyłącznie po to, żeby odwrócić twoją uwagę od modlitwy, od Jezusa Chrystusa, od Ducha Świętego, który przychodzi, by leczyć tą skrępowaną osobę. Na przykład diabeł może markować ducha prorockiego. Mieliśmy już w Piśmie Świętym parę razy te akcje, kiedy właśnie to się działo i nazywane to zostało duchem wieszczym, czyli duchem magii, okultyzmu, przepowiadającym przyszłość. Po co? Żeby zdobyć twoje zaufanie, żeby się przyzwyczaił do głosu demona, żeby on odciągnął cię od planu zbawienia. Rzeczywiście diabeł może ci powiedzieć przyszłość, ale po to, żebyś przestał ufać, że Duch Święty panuje nad sytuacją i przeprowadzi cię przez twoje trudności. Dlatego uważajmy na dary duchowe. Dary duchowe, moi drodzy, są weryfikowane nie przez ciebie. Niestety nie. Dary duchowe są weryfikowane przez wspólnotę. To właśnie we wspólnocie, wśród braci i sióstr, wśród których nie jest łatwo funkcjonować, a nawet jest czasami bardzo trudno, to właśnie oni są weryfikatorem darów duchowych. Na przykład Apollos, który miał super gadane, potem też poszedł na spytki z naszymi drogimi Akwilą i Pryscyllą, także na pewno był w kontakcie z Pawłem i był na tyle pokorny, żeby włączyć się w nurt głoszenia Pawła, w nurt głoszenia Kościoła katolickiego, czyli katolikos Kościoła powszechnego.
Więc uważaj na swoje dary duchowe, żeby one przypadkiem cię nie pogubiły, żebyś nie był zwiedziony przez złego ducha, bo to jest bardzo łatwo, bardzo łatwo się pogubić. Oczywiście też z drugiej strony ducha nie gaśmy, jak mówi Paweł. Wszystkie te proroctwa trzeba rozeznawać, trzeba je wprowadzać w życie, iść za nimi jak najbardziej. Zachęcam serdecznie, rozpalajmy tego, ten Boży ogień nas, bądźmy płonącymi krzakami pełnymi Bożego Ducha. Okej, dwudziesty rozdział. Paweł udaje się na północ, chce się spotkać w Troadzie ze swoimi uczniami. Gdy się tam wszystko uspokaja, po pięciu dniach przybyliśmy do Troady i tam zatrzymaliśmy się na tydzień. Pierwszego dnia po szabacie zebraliśmy się na wspólne łamanie chleba, czyli Eucharystię. Czyli widzimy, bycie razem na mszy świętej, na łamaniu chleba jest wyznacznikiem katolickości. Bycie przy wspólnym stole. Dlatego tak bardzo ciało Chrystusa jest podzielone, dlatego że niestety, ale w ciągu czasu historii pojawiły się takie głosy, że to nie jest prawdziwe ciało Jezusa, to jest jakby symbol. Kościół protestancki nie jest jeden, jest tak naprawdę tysiące kościołów protestanckich i każdy po swojemu rozumie Eucharystię. Dlatego bardzo trudno jest zasiąść nam do wspólnego stołu, bo tak naprawdę nie wiemy, z kim rozmawiamy. To jest tak trochę jak dialog z Żydami, że jak dogadasz się z jednym, yy, przypuśćmy yy, rabinem z Rzymu, no to nie znaczy, że dogadasz się z rabinem Paryża. No judaizm nie jest niczym jednorodnym, nie jest monolitem, tak samo jak Kościół protestancki. Kochamy was, jeżeli to oglądacie, jesteście wspaniali, no ale widzimy ten podział, to jakby ta różność w rozumieniu sprawia, że trudno siąść do wspólnego stołu i właśnie to jest wyznacznikiem u Pawła, być razem z Eucharystią, czyli duża ewangelizacja mocna, spotykamy się na Eucharystii, na łamaniu chleba, tak jak żeby trochę się wyżalić, jak apostołowie z Emaus, ale też żeby nabrać siły, by pójść dalej i głosić Jezusa zmartwychwstałego. Amen, alleluja. <laughs> Dokładnie tak. Więc moi drodzy, są, są w Troadzie, tam się modlą i dzieje się dosyć ciekawa rzecz. Moi drodzy, jest to bardzo pocieszające dla mnie. Historia jest dosyć smutna, ale mi bardzo bliska, dlatego że tak jak Paweł zdaje sobie sprawę, czas jest krótki i niestety czasami te konferencje wydłużam, za co bardzo was przepraszam. Staram się, żeby były w miarę sprawne, ale gadulstwo jest taką przywarą, którą ciężko jest zwalczyć i Paweł też zdaje sobie sprawę, że już Nie spotka się ze swoimi uczniami w Troadzie, dlatego wydłuża swoje nauczanie do późnej nocy. Chce wszystko powiedzieć, jak to ma wszystko wyglądać, jakiego spotkał Jezusa gdzieś swoim świadectwem, swoją historią życia. Troszczy się o kościoły. W Efezie się nasłuchał, co się działo w Kolosach, co się działo u Galatów i wszędzie, wszędzie wokół, więc te różne kłopoty się ponakładały. Paweł to roztłumaczył do tego stopnia, że biedny Eutych zasypia w oknie. Niestety z tego okna spada i się zabija. Dlatego przejdźmy do, moi drodzy, nie udawaj Greka. Dzisiejsze słowo to nekros, czyli martwy. Dokładnie tak. To słówko warto sobie zapamiętać, dlatego że pojawia się dosyć, dosyć często. Mamy na przykład nekromancję. No właśnie, to jest to. Albo nekropolię. Znamy te dwa słowa. Nekros plus polis. Polis, czyli miasto. Nekropolia, miasto zmarłych, cmentarz. Taram, tam, tam. Jakie to wszystko jest proste. No. Można, można. Uczymy się języka polskiego dzięki greckim słówkom. Fantastycznie, moi drodzy. Więc lecimy dalej. Paweł udaje się na krótki wypad do Koryntu. Tam głosi Ewangelię. Także w, przeżywa zimę z pięćdziesiątego piątego na pięćdziesiąty szósty rok. Pisze tam najprawdopodobniej także list do Rzymian. Dlaczego? Bo przygotowuje Rzymian na swój przyjazd. Chce, marzy o tym, by pójść do serca tego całego złego Matrixa, tego systemu, tej, tego imperium zła, tej gwiazdy śmierci i chce tam swoim X-Fighterem wrzucić bombę i to wszystko rozsadzić Ewangelią, żeby wszyscy się nawrócili. I uda mu się, oczywiście, ale Duch Święty poprowadzi go trochę inaczej. Więc jest w Koryncie i, moi drodzy, jako taka ciekawostka, Paweł pisze swój list pierwszy do Koryntian około pięćdziesiątego czwartego roku i także słyszeliśmy o drugim liście do Koryntian, który pisze rok później, ale między nimi było coś pomiędzy, ponieważ w drugim liście do Koryntian Paweł wspomina, że także pisał do nich we łzach, jakieś tam były trudne rzeczy, bardzo wymagające. Paweł ich tam ostro skarcił, Koryntian, za odrzucenie tej Ewangelii. Pamię- przypominamy sobie początek tego odcinka, te trudności związane z wiarą, Apollos, te wszystkie tam zagmatwania. Więc to jest tak zwany list we łzach, który był pomiędzy pierwszym a drugim listem do Koryntian. Czy tak naprawdę drugi list do Koryntian jest trzecim listem do Koryntian. Ale zostawmy to na boku, to takie ciekawostki biblijne. I moi drodzy, Paweł udaje się w drogę powrotną.
Oczywiście wspomniałem o naszym drogim Eutychu, który spadł z okna, bo Paweł go wskrzesił. Mam nadzieję, że czytaliście to wcześniej, ale tak dla pewności, wiecie, jak to mówił mój wychowawca w seminarium, dobrze zwierzyć, ale lepiej sprawdzić, więc tak, żeby sobie tylko przypomnieć. Po to był ten trend z Nekrosem. Okej. Okay. Więc jak widzimy, ten Duch Święty, który jest w Pawle, sprawia, że on dokonuje takich dzieł jak Jezus Chrystus. Wskrzesza umarłych. Więc ten rozwój obecności Ducha Świętego w Pawle jest coraz większy. I to nas właśnie interesuje w naszych nadziejach, że Duch Święty wybiera prostych, zwykłych ludzi i uświęca ich swoją obecnością, upodabnia coraz bardziej do Jezusa Chrystusa. Alleluja! Więc to jest dobra nowina także dla ciebie, bracie i siostro. Pan ma dla ciebie wspaniałą misję. Okej. Okay. Mamy podróż Pawła z Troady do Miletu. Jesteśmy w wersecie czternastym, przepraszam, trzynastym. My natomiast wsiedliśmy wcześniej na statek i odpłynęliśmy do Assos. Stamtąd mieliśmy zabrać Pawła, bo postanowił iść tam pieszo. Kiedy więc spotkał się z nami w Assos, zabraliśmy go na statek i razem dotarliśmy do Mityleny. Odpłynęliśmy stamtąd i już następnego dnia znaleźliśmy się w pobliżu wyspy Chios. Nazajutrz dopłynęliśmy do Samos, a zresztą, moi drodzy, skoro mamy mapkę, to bawmy się. To są fajne rzeczy. Jeszcze raz przejrzyjmy sobie. Popatrzmy, jak Paweł wraca. Yy, najpierw jesteśmy, jesteśmy już, mam nadzieję, jesteśmy w Assos, Mitylena, Chios, potem będzie Milet. Jesteśmy na południu naszej mapki, zaraz poniżej Efezu, potem mamy Kos i tam dalej już będzie Jerozolima. Dokładnie tak. I moi drodzy, Milet, Milet to spotkanie, które jest dla Pawła bardzo ważne, ponieważ Paweł wybiera się do Rzymu, zdaje sobie sprawę, że już nie będzie mógł przebywać ze swoimi uczniami w Efezie, swoimi braćmi i siostrami w Chrystusie Panu. Dlatego też on żegna się z nimi wszystkimi, nie może pójść do Efezu, bo jak wiemy, ma kosę tam, nie lubią go z powodu jego głoszenia, z powodu tego, że się nawracają, nie kupują świątynek i się denerwują. Dlatego wśród łez i doświadczeń zgotowanych mi podstępnie przez Żydów nie zaniedbywałem niczego, co mogłoby się okazać dla was użyteczne. Przemawiałem, nauczałem was zarówno publicznie, jak i po domach. Wzywałem zarówno Żydów, jak i pogan, aby się nawrócili do Boga i uwierzyli naszego Pana Jezusa. A teraz, przynaglony przez Ducha, udaje się do Jeruzalem. Dokładnie tak.
I to jest piękne. Duch Święty zapewnia mnie jedynie w każdym mieście, że czeka mnie nowe uwięzienie i cierpienia. Lecz ja nie przywiązuję się zbytnio do życia, chcę jedynie do końca wypełnić powierzoną mi przez Pana Jezusa misję i zadanie głoszenia Ewangelii o łasce Bożej. Teraz już wiem, że my, wy wszyscy, wśród których przebywałem, mówiąc o Królestwie, więcej mnie nie zobaczycie. Niestety, bardzo przykre. Pomyśl sobie, gdyby liderem twojej wspólnoty był święty Paweł i powiedzieć nagle, już więcej się nie zobaczymy. Auć, słabo, słabo. Tak jest czasami ze zmianami księżmi w parafiach, że był super wow, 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 pasterz i nagle mówi, sorry, idę dalej. Jak to śpiewał Peja, bo dziś, bo coś się dzisiaj bawię marnie. Ale <laughs> oczywiście Paweł nie bawił się marnie, tylko miał zieloną falę i po prostu pruł przed siebie, moi drodzy. Dlatego teraz oświadczam wam, że odtąd nie biorę odpowiedzialności za nikogo. Oznajmiłem wam bowiem zbawczy plan Boży, nie ukrywając niczego. No właśnie, Paweł także powie za chwilę o tym, że będą drapieżne wilki, będą problemy, będą podziały w Kościele. On wszystko to już widzi, już tego doświadcza, że jednak samo głoszenie Ewangelii to jest za mało. Potrzebna jest mocna formacja, życie wspólnotowe, wspólne Eucharystie po to, żeby żyć jako jedna wspólnota, co wcale nie jest takie proste. Ale Duch Święty daje nam siłę i moc do tego, żebyśmy właśnie tak funkcjonowali. Dlatego jeżeli jeszcze nie jesteś w żadnej małej wspólnocie formacyjnej, to bierzemy się do roboty. Szczególnie polecam szkoły ewangelizacji, jeżeli jesteś po osiemnastym roku życia, żeby wskoczyć na kurs Nowe Życie, a potem na kolejne. Jest to bardzo dobry program formacyjny. Sam jestem dyrektorem Szkoły Ewangelizacji Lubelskiej, Miriam, i pozdrawiam serdecznie wszystkich Miriamków z całego serca, którzy są naszym L S E. A młodzież zapraszam do K S M-u, bo tam też jest zarąbiście. Dobra, to co? Lecimy dalej. Lecimy dalej, moi drodzy, bo to już jest końcóweczka. Końcóweczka dwudziestego rozdziału. Przyjdą wilki, przyjdą ludzie, którzy będą głosić kłamstwa, aby pociągnąć za sobą uczniów. I moi drodzy, musimy bardzo uważać. Nie wszyscy, którzy głoszą w imię Jezusa Chrystusa, są tymi, którzy prowadzą do jedności z Kościołem. Moi drodzy, bardzo łatwo zaatakować Kościół katolicki, bo jest duży, a jak dobrze wiemy, duże przedsiębiorstwa, duże grupy często mają słabszy kontakt indywidualny z członkami i łatwo jest takiego wydłubać. Pozdrawiam serdecznie wszystkich naszych braci świadków Jehowy, którzy nie są chrześcijanami, bo nie wierzycie w Jezusa Chrystusa. Wam się trochę doktryna zmienia, to jakby nie będziemy w to wchodzić, to jest w ogóle crazy.
Jedno jest pewne, jak jesteście tacy cwani i wyciągacie wierzących, to sobie pójdźcie do tych, którzy są porządnymi ateistami. Ich powyciągajcie. Zobaczymy, czy to jest takie łatwe. Czy łatwiej jest zranionych katolików do siebie sprowadzić, tych, którzy gdzieś byli opuszczeni przez wspólnotę, przez swoje parafie, przez pasterzy. No, mi się pysie. Łatwo tak. Z owieczkę, co odeszło od stada, hapsnąć. Nieładnie, nieładnie. Więc dobra. No ale cóż, jak się służy demonowi, no to takie, taki, takie techniki się stosuje. Dobra. Więc kiedy to powiedział, ukląkł, modlił się razem ze wszystkimi, a wszyscy zaczęli głośno płakać. Rzucali się Pawłowi na szyję i całowali go. Najbardziej zasmuciły ich słowa, że już więcej nie zobaczą go. Potem odprowadzili go na statek. A no właśnie, moi drodzy, jak oni zachowa- nie zachowali bezpiecznego dystansu? Co to jakieś przytulania i pocałowania? Nie wiem, to minister maseczki tutaj im nie dał. No dziwna sprawa. Jedno jest pewne, moi drodzy, że yy, to oczywiście był suchar, jakby tam ktoś nie załapał i miał trudności z takimi rzeczami. Tak, ironizowałem. Yy, Kościół cierpi. Odchodzi Paweł. Jeżeli masz w swoim sercu taką sytuację, że gdzieś twój pasterz zniknął, poszedł gdzieś indziej głosić, wiesz, jak oni się czuli. Jeżeli ty musiałeś przejąć stery i ty stać się pasterzem, liderem wspólnoty, dokładnie tak. I to jest bardzo dobre i zdrowe. Jeżeli lider nie potrafi zejść ze stołka i wrócić do szeregu, znaczy się, że wspólnota jest patologiczna. Coś tu nie gra w tym wszystkim. Dlatego warto jest stosować rotacje, te zmiany personalne, żeby się nie przyzwyczaić. Dlatego tak bardzo lubię szkołę ewangelizacji, bo na posłudze kursowej nie ma hierarchii, że ten, kto głosi, jest ważniejszy niż ten, kto robi kawę. A okazuje się, że ten, kto robi kawę, ma więcej czasu na ewangelizację niż ten, który głosi. Dokładnie tak. Dlatego szukaj swojego miejsca do formacji, także przeżyj żałobę po swoim pasterzu, po swoim liderze. Być może Pan wzywa ciebie, bracie i siostry, do tego, żeby też zaopiekować się swoją wspólnotą. Może masz tego Ducha Bożego, ducha pasterskiego. Rozeznawaj. I moi drodzy, do zobaczenia jutro. Przed nami podróż do Jerozolimy. Tam będzie grubo, będzie się działo. Ja za dzisiaj wam dziękuję. Nazywam się ksiądz Krzysztof Krzaczek, jesteście na kanale Płonący Krzak i niech was Bóg błogosławi, strzeże w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miriam, gwiazda ewangelizacji, prowadź nas. Do zobaczenia, moi drodzy, już niedługo, pojutro.